Wielki Post to jeden z najważniejszych okresów w kalendarzu liturgicznym. Czas przygotowania na najważniejsze wydarzenie w historii chrześcijaństwa – zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Choć świat zewnętrzny skupia się na przygotowaniach do świąt wielkanocnych, takich jak dekorowanie domów, zakupy czy planowanie posiłków, prawdziwe duchowe przygotowanie wymaga czegoś więcej. Dziś porozmawiamy o tym, jak przeżyć Wielki Post w pełni, jak pogłębić naszą wiarę i zbliżyć się do Boga, aby świętowanie zmartwychwstania miało głęboki sens. Wielki Post to czas, który pozwala nam zatrzymać się w codziennym zabieganiu i skupić na tym, co najważniejsze – naszej relacji z Bogiem. To 40 dni, które mają nas przygotować na najważniejsze wydarzenie w historii chrześcijaństwa – zmartwychwstanie Jezusa. Tylko poprzez głębsze duchowe przeżywanie tego czasu możemy zrozumieć pełnię tego, co wydarzyło się na krzyżu i w pustym grobie. Wielki Post to nie tylko czas pokuty i wyrzeczeń, ale także okazja do nawrócenia, do zbliżenia się do Boga, aby w święte Triduum przeżywać Paschę w pełni. Wielki Post jest okresem szczególnym, który można przeżyć w pełni dzięki trzem głównym filarom – modlitwie, poście i jałmużnie. To one pozwalają na duchowe pogłębienie relacji z Bogiem i bliźnimi. Modlitwa to nie tylko obowiązek, ale także czas spotkania z Bogiem. Warto zadbać o systematyczność, wybrać stałą porę na modlitwę, zarezerwować czas, by być tylko z Nim. Może to być modlitwa osobista, ale także wspólna, na przykład podczas mszy świętej czy nabożeństw wielkopostnych, takich jak Droga Krzyżowa czy Gorzkie Żale. Modlitwa to sposób na wsłuchanie się w Boga, na otwarcie serca i umysłu, by odczuwać Jego obecność w naszym życiu. Post to więcej niż tylko rezygnacja z jedzenia. To czas wyrzeczeń, które mają pomóc w zbliżeniu się do Boga. Post nie oznacza tylko odmawiania sobie ulubionych potraw, ale może także obejmować inne formy rezygnacji, na przykład ograniczenie czasu spędzanego przed ekranem, porzucenie niektórych przyzwyczajeń, czy bardziej świadome gospodarowanie czasem. To czas refleksji nad tym, co w naszym życiu jest zbędne, co odciąga nas od Boga i innych ludzi. Jałmużna to pomoc innym, ale nie tylko w sensie materialnym. Możemy ofiarować nasz czas, obecność czy umiejętności.
Czas Wielkiego Postu to idealny moment, by dostrzec potrzeby innych, szczególnie tych, którzy są samotni, chorzy, ubodzy, czy ci, z którymi mamy trudności w relacjach. Pomoc potrzebującym nie musi ograniczać się do darowizn, może przyjąć formę dobrego słowa, ofiarowania czasu, modlitwy. Codzienna modlitwa i lektura Pisma Świętego to kluczowy element przeżywania Wielkiego Postu. Czas spędzony nad Pismem Świętym pozwala na głębsze zrozumienie Bożego planu zbawienia i odnalezienie w nim sensu naszego życia. Możemy wykorzystać książki duchowe, które będą przewodnikami po Słowie Bożym, na przykład 40 dni ze Słowem Bożym, które oferuje codzienne rozważania. Udział w rekolekcjach to doskonała okazja, by zatrzymać się na chwilę, oddać Bogu cały swój czas i skupić się na modlitwie i rozważaniu Jego Słowa. Warto skorzystać z różnych form rekolekcji, np. stacjonarnych lub internetowych, które pomogą w głębszym przeżywaniu tego czasu. Warto w tym czasie podjąć osobiste postanowienia, które pomogą nam nawrócić nasze serce. Może to być rezygnacja z jakiejś złej praktyki lub codzienne wyrzeczenie, np. nieoglądanie telewizji, ograniczenie spożycia słodyczy czy bardziej świadome wykorzystanie czasu. Wielki Post to doskonały moment, by pogłębić swoją więź z Bogiem przez sakrament spowiedzi. To czas na refleksję nad naszymi grzechami, przeproszenie Boga i drugiego człowieka. Spowiedź daje nam szansę na nowe życie, oczyszczenie sumienia i otwarcie serca na Boże miłosierdzie. Jałmużna to nie tylko kwestia materialna, ale także duchowa. Przez drobne gesty możemy okazywać miłość bliźnim, odwiedzając chorych, pomagając w codziennych obowiązkach, okazując wsparcie osobom w potrzebie. To także czas na pojednanie z tymi, z którymi mamy trudne relacje. Wielki Post to również czas duchowego przygotowania dzieci do Wielkanocy. Można stworzyć dla nich mapę Wielkiego Postu, na której zaznaczymy najważniejsze wydarzenia, a także plan codziennych dobrych uczynków. Warto wprowadzić je w temat modlitwy, czytania Pisma Świętego, a także w tłumaczenie im znaczenia postu i jałmużny. Kalendarze wielkopostne, które zawierają codzienne zadania, mogą być świetnym sposobem na zaangażowanie dzieci w ten czas. Wielki Tydzień to kluczowy moment w całym okresie przygotowań. To czas, który ma nas przygotować do Triduum Paschalnego, przeżywając mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa.
Warto w tym czasie uczestniczyć w liturgiach, takich jak Msza Wieczerzy Pańskiej, liturgia Wielkiego Piątku, Wigilia Paschalna, a także w codziennych nabożeństwach, takich jak Droga Krzyżowa czy Adoracja Najświętszego Sakramentu. Wielki Post to czas łaski, który daje nam szansę na duchowe odrodzenie. Przeżywanie tych 40 dni z Bogiem poprzez modlitwę, post i jałmużnę pomoże zbliżyć się do Jego serca i przygotować nas na radosne przeżywanie świąt Zmartwychwstania. To czas, który ma na celu nie tylko naszą refleksję nad cierpieniem Jezusa, ale także naszą przemianę wewnętrzną, która pozwoli głęboko przeżyć tajemnicę Paschy. Wejdźmy w ten czas z otwartym sercem, pełni nadziei i miłości. Niech ten czas będzie dla nas wszystkich okresem wewnętrznego wzrostu, nawrócenia i zbliżenia się do Boga. Niech pozwoli nam zrozumieć, jak wielką miłością zostaliśmy obdarowani przez Jezusa i jak możemy tę miłość przekazywać dalej, w codziennych gestach, słowach i czynach. Przeżyjmy te 40 dni w duchu modlitwy, postu i jałmużny, aby z radością i pełnym sercem przyjąć prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa. Niech ten Wielki Post będzie dla nas wszystkich czasem łaski i prawdziwej przemiany. Oprócz tradycyjnych praktyk Wielkiego Postu warto zastanowić się, jak ten czas może wpłynąć na naszą codzienność i relacje z innymi. Często skupiamy się na własnych wyrzeczeniach i postanowieniach, ale prawdziwa przemiana serca dokonuje się w spotkaniu z drugim człowiekiem. Wielki Post to doskonała okazja, by nie tylko pracować nad sobą, ale także otworzyć się na potrzeby innych i dostrzec, jak możemy im pomóc. Jednym z najlepszych sposobów na owocne przeżycie tego okresu jest świadome ograniczenie rzeczy, które pochłaniają nasz czas i uwagę. Może to być mniej przeglądania mediów społecznościowych, ograniczenie oglądania telewizji czy rezygnacja z nadmiernego konsumowania informacji. Zamiast tego możemy poświęcić więcej czasu na wartościowe rozmowy, rodzinne spotkania czy osobistą refleksję nad własnym życiem. Wielki Post to także czas, by pracować nad naszym charakterem. Możemy spróbować codziennie praktykować cnoty, które pozwolą nam stawać się lepszymi ludźmi. Cierpliwość wobec innych, łagodność w rozmowach, przebaczanie urazów czy troska o osoby, które na co dzień są dla nas trudne. To może być wyzwanie, ale jeśli poświęcimy temu uwagę, zobaczymy, że nasze relacje się poprawią, a nasze serce stanie się bardziej otwarte na miłość i dobroć.
Warto również pamiętać, że Wielki Post nie powinien być jedynie okresem wyrzeczeń, ale przede wszystkim czasem odnowy duchowej. Możemy zacząć prowadzić duchowy dziennik, w którym zapisujemy nasze myśli, modlitwy i refleksje. Albo codziennie czytać fragment Pisma Świętego i zastanawiać się, jak odnosi się on do naszego życia. Nawet małe zmiany mogą mieć ogromne znaczenie, jeśli wprowadzimy je z sercem i szczerym pragnieniem zbliżenia się do Boga. Podjęcie konkretnej posługi w parafii czy zaangażowanie w pomoc potrzebującym również może być sposobem na głębsze przeżycie Wielkiego Postu. Może to być pomoc w organizacji nabożeństw, odwiedziny osób starszych lub chorych, udział w akcjach charytatywnych. Nie chodzi o wielkie gesty, ale o małe kroki, które pokazują, że nasze serce jest gotowe do służby i miłości. Najważniejsze jest to, by ten czas nie był tylko okresem chwilowych wyrzeczeń, ale realnej zmiany w naszym życiu. Wyrzeczenia mają nas uwrażliwić na innych i otworzyć na Bożą obecność. Po zakończeniu Wielkiego Postu nie wracajmy do starych nawyków, ale spróbujmy zachować to, co w tym czasie było dla nas wartościowe. Niech ten okres stanie się początkiem nowej drogi. Drogi pełniejszego życia w wierze, miłości i pokoju. Niech ten Wielki Post będzie dla nas czasem odnowy ducha, wzrostu w wierze i przygotowania na radość zmartwychwstania. Niech pomoże nam zrozumieć, że prawdziwa przemiana zaczyna się w sercu, a jej owoce możemy dostrzec w naszym codziennym życiu. Niech prowadzi nas do głębszej relacji z Bogiem i drugim człowiekiem, abyśmy mogli w pełni doświadczyć mocy i radości świąt wielkanocnych. Wielki Post to nie tylko czas przygotowania do świąt wielkanocnych, ale także okazja do zatrzymania się i zastanowienia nad sensem naszego życia. To moment, w którym możemy spojrzeć w głąb siebie i odpowiedzieć na pytanie, czy naprawdę żyjemy zgodnie z naszą wiarą? Często w codziennym biegu gubimy to, co najważniejsze – relacje z Bogiem, z bliskimi, z samym sobą. Ten wyjątkowy czas daje nam szansę na refleksję i przemianę. Wielki Post uczy nas także wdzięczności. Często skupiamy się na tym, czego nam brakuje, co chcielibyśmy zmienić lub osiągnąć, ale rzadko zastanawiamy się nad tym, co już mamy. Może warto w tym czasie codziennie podziękować Bogu za choćby jedną rzecz? Wdzięczność zmienia nasze spojrzenie na życie i pomaga dostrzegać dobro wokół nas. Nie zapominajmy również o wartości ciszy. W świecie pełnym hałasu i natłoku informacji cisza staje się rzadkością. A to właśnie w ciszy często najlepiej możemy usłyszeć głos Boga.
Może warto w Wielkim Poście znaleźć czas na krótkie chwile milczenia, medytacji, modlitwy w samotności. To doskonały sposób, by uspokoić myśli, poukładać to, co ważne i otworzyć serce na Boże prowadzenie. Każdy z nas przeżywa ten czas inaczej. Nie ma jednego właściwego sposobu na owocne przeżycie Wielkiego Postu. Najważniejsze jest jednak, by nie był on tylko okresem postanowień, ale prawdziwej wewnętrznej przemiany. Jeśli uda nam się choć trochę bardziej zbliżyć do Boga, bardziej kochać innych i nauczyć się dostrzegać Jego obecność w codziennym życiu, to będzie to najlepsze przygotowanie do świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Niech ten czas będzie dla nas wszystkich okresem refleksji, wyciszenia i duchowego wzrostu. Niech pozwoli nam lepiej zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość, przebaczenie i nadzieja, które Chrystus przynosi światu. A kiedy nadejdzie Wielkanoc, niech w naszych sercach zagości prawdziwa radość i pokój, które będą owocem dobrze przeżytego Wielkiego Postu. Wielki Post to także czas pojednania, zarówno z Bogiem, jak i z drugim człowiekiem. Warto w tym okresie zastanowić się, czy nie nosimy w sercu urazy, złości czy nieprzebaczenia. Jezus wzywa nas do miłości bliźniego, a prawdziwa miłość to także zdolność do przebaczania. Może to właśnie teraz jest moment, by podjąć decyzję o pojednaniu z kimś, z kim od dawna mamy trudne relacje. Nie możemy również zapominać, że Wielki Post to czas nadziei. Choć skupiamy się na pokucie, wyrzeczeniach i refleksji nad męką Chrystusa, to jednak wszystko zmierza ku jednemu, do zmartwychwstania. Wielkanoc to święto zwycięstwa życia nad śmiercią, światła nad ciemnością, miłości nad grzechem. Dlatego ten czas, choć pełen zadumy, powinien być także przepełniony radością z nadchodzącego triumfu Chrystusa. Dobrym pomysłem na owocne przeżycie tego okresu jest również zapisywanie swoich myśli i duchowych doświadczeń. Możemy prowadzić dziennik wielkopostny, w którym codziennie będziemy notować nasze refleksje, postanowienia, a także to, jak zmienia się nasze serce na drodze nawrócenia. Po latach może to być dla nas cenny zapis naszego duchowego wzrostu. Warto także uświadomić sobie, że każda, nawet najmniejsza zmiana na lepsze ma ogromne znaczenie. Nie chodzi o wielkie gesty czy spektakularne wyrzeczenia, ale o codzienne, małe kroki, które prowadzą nas bliżej Boga. Może to być jedna dodatkowa modlitwa dziennie. Może to być podzielenie się dobrym słowem z kimś, kto tego potrzebuje. Może to być świadoma rezygnacja z czegoś, co nas odciąga od prawdziwego życia duchowego.
Wielki Post nie kończy się na Wielki Piątek, ale prowadzi nas ku porankowi zmartwychwstania. Każdy trud, każda modlitwa, każde wyrzeczenie ma sens, bo pomaga nam lepiej przygotować się na ten niezwykły moment, w którym Chrystus pokonuje śmierć i otwiera nam drogę do nowego życia. Niech ten czas będzie dla nas wszystkich błogosławieństwem, momentem wzrostu duchowego i doświadczeniem prawdziwej, przemieniającej Bożej miłości.